Siemano widzowie, wbijam sobie w ogóle ostatnio w sklep Play, klikam Brawl Stars, mówię, a zobaczę sobie, jakie ta gierka ma opinie, nie? Bo widzę, że nie ma jakoś dużo gwiazdek, e, a tutaj w ogóle totalne zaskoczenie dla mnie, bo ja patrzę, każdy daje jedną gwiazdkę, pisze jakieś niestworzone historie, co tu się dzieje w ogóle, pierwszy raz z czymś takim się spotykam. E, no i dzisiaj na odcinku poczytamy sobie trochę te opinie, możecie napisać, e, która wam się najbardziej podoba, <laughs> to w ogóle nie wiem, no kistę w środku jak czytam to. No ale patrzcie, na przykład taki Sławek Lukasiak pisze: mój brat zainstalował tą grę, potem wylosował Edgara, po czym zaczął mnie bić szalikiem i się na mnie rzucał. I skoczył ze schodów, złamał sobie prawie nogi i będzie kaleką i naucznikiem do końca życia. Nie polecam. I oczywiście <laughs> jedna gwiazdka. I o co tu chodzi, nie? Dalej mamy Mateusz Miśko. Próbuję odbić postać, mam ją na dwudziestej piątej randze i nie mogę, bo jakiś Edgar mi z krzaku wyskakuje i mnie nie ma po dwóch sekundach. I w ogóle, <laughs> patrzcie na tą opinię za pomocną uznało dwa tysiące osiemset osób. O co tu chodzi, widzowie? O co tu chodzi, nie? Ale no, to, to była akurat taka normalna opinia. No, dużo jest hejterów Edgara, ale że aż tyle osób go nienawidzi, to no nie wiem. Ale dobra, no Lena. Lena, ja już tutaj jeszcze nie przeczytałem, ale tysiąc osób uznało tę opinię za pomocną. O co tu chodzi? Moja siostra zainstalowała grę, potem grała, y, Tuboni chyba miała być, ale dostała fazę na Edgara. A potem ubrała szalik i wyskoczyła spod łóżka. Prawie padłam na zawał. <laughs> No, o co tu chodzi, nie? O co tu chodzi? Dobra, tutaj mamy jakąś różnicę, mamy dwie gwiazdki. Tak to były jedne, dobra, mamy dwie. Jakub Pota pisze: fajna gra kiedyś była, mechanika SpongeBob, e, T, totalnie grę, pozdrawiam, czekam aż usuną to ścierwo, skiny fajne, więc dwie gwiazdki. No dobra, no i tutaj mam jakąś normalną opinię, w sensie, dobra, to nie jest jakaś troll opinia, ale ja na przykład z Jakubem się totalnie nie zgadzam, według mnie event ze SpongeBoba był świetny, kozacki, jeden z najlepszych jakie były w Brawlu. E, powróciło naprawdę dużo graczy, którzy gdzieś tam poczuli nostalgię, ale też byli ci, którzy się interesują SpongeBobem. Ogólnie, no według mnie fajne urozmaicenie gry, nie zgadzam się totalnie z Jakubem, mam inną opinię. No dobra, przechodzimy dalej. Gracjan Gracjan. E, mój brat trafił Janet z Megaboxa. Wziął kask motocyklisty naszego taty i wyskoczył przez okno, bo myślał, że będzie <laughs> latać jak Janet. Na, na nieszczęście mieszkamy na piątym piętrze. Brat będzie kaleką do końca życia. Ogółem to dużo żółwi, szczególnie na rankedach. Co tu się dzieje w ogóle? siedemset siedemdziesiąt sześć osób uznało tą opinię. Ale w ogóle dlaczego wszyscy dają w ogóle jedną gwiazdkę? Widzowie, o co tu chodzi? Co to za moda? Co tu się dzieje? Dlaczego tak hejtujecie Brawl Stars? I to są świeże opinie, to są świeże opinie z trzydziestego na przykład teraz września. Miałem dobre konto, trzydzieści pięć ka, czyli puch i limitowane skiny, tytuły i inne takie duperele. A tu każe mi pewnego dnia zrobić samouczek i straciłem konto, nie polecam. E, nie wiem, nie wiem dlaczego tak się stało, ja nie miałem nigdy z Brawl Stars jakichś takich problemów, więc coś, coś się musiało na pewno wydarzyć. Znaczy, jak macie połączone konto z Supercell I D, to ja wiem, że za każdym razem możecie nawet na innym urządzeniu się zalogować, więc e, warto założyć sobie konto Supercell I D i połączyć tam konto z Brawl Stars, bo wtedy macie pewność, że wam konto nie przepadnie. No ja nie wiem, szukam po prostu, szukam jakichś lepszych opinii, w sensie, no dlaczego są same jed- gwiazdki, jedna gwiazdka. Dobra, czytam dalej.
Alan Witek, okej, gra, ale kiedy musi, ale kiedy mój brat grał jakimś Edgarem, to po, po jednej godzinie wziął szalik i wyskoczył przez okno z dziewiątego piętra. E, no to powiem tak, bardzo popularny tekst w ogóle z tym Edgarem, szalikiem i skokiem, <laughs> skokiem, nieważne, nie? Dobra, lecimy dalej. Bo tutaj już widzę jakieś El Primo drukowanymi literami, tysiąc czterysta osób, ten uznaje za pomocną opinię. Dobra, Uncek pisze, gra sama w sobie git. Póki mój tata tego nie zainstalował, dostał jakiegoś robota alkoholika, Barleya i zaczął rzucać mamie butelkami alkoholu. Gdy mu się butelki skończyły, zamienił się w El Primo i skoczył z balkonu z dziewiątego. Nie, nie, widzowie, to jest za mocne, nie, to jest, to jest, to jest za mocne, co wy tu piszecie, co wy tu w ogóle piszecie? Dobra, Łukasz, co tu Łukasz pisze? Nie da rady wejść do Brawl Stars, a w ogóle to jak wejdę do gry, to mnie minie cztery sekundy, to od razu wychodzi z gry Supercell, okej. Okay. Normalna opinia, prawdopodobnie Łukasz masz coś nie tak z telefonem, nie? Nie miałem nigdy takiego, znaczy no zdarzyły się jakieś takie błędy, ale to pojedyncze. Wydaje mi się, że to może być też kwestia telefonu, nie? Jak macie jakiś tam słabszy model i tak dalej, no to może być gorzej po prostu z wczytywaniem się gierek. E, dobra, lecimy dalej. Fifi Pikes pisze. Kocham tą grę, ale ciągle dodają niezbalansowane postacie za pieniądze i za to minus jedna gwiazdka. <laughs> A tu odjął cztery, to jestem ciekaw za co. O, dobra, piszę za co kolejne. Karnety za kasę, jedna gwiazdka. Trochę nudne tryby, które rzadko są fajne, <laughs> minus jedna. E, nudna aleja pucharów, minus jedna gwiazdka. No, znaczy ja wam powiem z tym pay to win, znaczy no, że Brawl Stars się takie robi, no coś... Trochę tak, trochę nie, no bo z jednej strony powiem wam, że okej, okay, jest tak, że musimy kupować te nowe postacie, jeżeli chcemy wbijać puchary, bo one są super mocne, potem jak już możemy je zdobyć tak po prostu, no to już dostają nerfy, no ale to też nie jest tak, że ja na przykład, wiecie, no kupię sobie karnet od czasu do czasu, ale ja nie czuję się tak, że na przykład, nie wiem, nie mogę wygrać, też umiejętności się liczą w dużej mierze, nie? Więc ja bym powiedział tak na dwa razy. Jest trochę Brawl Stars pay to win, trochę trzeba kasy wydać, ale nie do końca. Jak ktoś gra for fun, to na spokojnie sobie może poradzić i, i, i naprawdę dobrze tam gdzieś się wbić, wspinać w rankingu. Dobra, lecimy dalej. Michał Kasprzyk. Mój brat dropnął jakiegoś Mortisa i zaczął walić mnie <laughs> łopatą. Dobra, Mortisa, a my i Mortisa, i Mortisowi się oderw- oberwało, nie? I dar się. How much fear Mortis is here? <laughs> Do domu. Zgraje nietoperzy nie polecam, nie? Co tu się dzieje, widzowie? Gdzie tu, czy tu jest jakaś chociaż jedna opinia z jakąś jedną, chociaż yy, z więcej niż jedną gwiazdką? E, dobra, co tu pisze Hubi Wrocław? Gra powoduje rozdrażnienie i nerwice, a powinna relaksować. Balans postaci jest nadal fatalny, coraz trudniej wygrać nawet mecze z zadaniami, masa hakerów, sklep, bla bla bla. E, Powiem wam tak, no to nie jest też problem z balansem, no zazwyczaj wszystkie gry tak działają też, no jak macie na przykład League of Legends, nie? Gdzie macie dużo czempionów do wyboru, no to zazwyczaj tak jest, że pula bohaterów pewna jest, część tej puli jest mocniejsza, a część jest słabsza, no yy, twórcy gdzieś tam starają się balansować rozgrywkę, tak jak teraz na przykład był ten cichy, ukryty patch, gdzie tam zmienił troszeczkę moce e, postaci niektórych. E, natomiast no, to chodzi o to, żeby grać tym, co jest mocne w obecnej mecie, nie? I, i o to w tym wszystkim chodzi. Dobra, lecimy dalej. Iwo Koleśnikow. Gra nie fair, dobiera mi randomów i ciągle przegrywam z dwudziestoma piątymi rangami. Spadłem na dwudziestą, źle wpływa na psychikę, jest bardzo frustrująca. Wyłudza pieniądze. E, widzę, że to pięćset złotych wyłudził na koledze. E, znaczy wiecie, no pieniądze jak chcecie, to wydajecie, no jak nie chcecie, to nie wydajecie. Kolejna kwestia, no to jest granie z randomami, no to możesz sobie stworzyć teamek, na przykład dołączyć do jakiegoś fajnego klubu i grać z ziomkami z klubu, nie? Więc e, no to też tak trochę hejtujecie bezpodstawnie czasami z tego, co widzę, nie? Dobra, Michał Kowalczyk, tragedia. Wskoczyła jakaś aktualizacja, gra się wiesza w momencie ładowania meczu rankingowego. W efekcie wywala z niego i otrzymuje się ostrzeżenie o opuszczeniu meczu. Ja mam też tak czasami. No i tu na przykład z Michałem się zgadzam. Też mam tak czasami, że nie może mi wczytać gry, nie może mi znaleźć gry, potem ja wychodzę, resetuję i nagle nie wiem, i ostrzeżenie, że wychodzę z gry. No to się zgadzam w stu procentach. Ta gra to wielkie nieporozumienie, pisze Jacek. Nie wydajesz kasy, to nie wygrywasz. Nagrody są śmieszne i zawsze dostajesz najsłabsze. Dobierają ci takich przeciwników, którzy pokonują ci jednym strzałem. Nie ma co grać i się niepotrzebnie denerwować. Daję zero gwiazdek. E, no wiecie, no ciężko powiedzieć, no to nie jest tak do końca. Już, już mówiłem na ten temat. Przejdźmy dalej, bo ja już się rozwodziłem na ten temat, nie? Maksymilian. Moja siostra trafiła Edgara i później zaczęła w szkole bić kolegów i koleżanki, a nauczycieli, a w nauczycieli swoim ultra skakała i na, im na głowę. A po powrocie ze szkoły trafiała Dropstara, Kruka i później zaczęła rzucać sztyletami i shurikenami po ziemi i później znów skoczyła wysoko przez okno, krzycząc kra kra. E, dobra, no to Kruk też oczywiście musiał tutaj e, zaistnieć. Widzę, że tutaj dalej. Żałosne te same oferty w sklepie Kraba, mają inne ceny u graczy, bla bla bla. Porażka Squadbusters dowodzi tylko, że chytry dwa razy traci. Squadbusters też było bardzo takie nastawione na pieniądze, żeby wydawać pieniądze, ale teraz te najnowsze update'y sprawiają jednak, że to jak ja zagrałem ostatnio te dwie gierki, to powiem wam, że naprawdę spoko, spoko mi się grało. Gra bazuje na, najdroższy, na najniższych instynktach, tak pisze Dariusz. Powinna być od szesnastu lat, twórcy to, dobrzy, to tchórze i oszuści okradają dzieci. <laughs> No nie, nie, to co za mocne opinie wypiszecie w ogóle. E, dobra.
Słuchajcie, bo tu na razie są wszędzie... Dobra, o, i tą opinią sobie skończymy. E, bo szukałem opinii, która ma więcej niż jedną bądź dwie gwiazdki. Te dwie gwiazdki tyle są rzadkie, jak szukać jak igły w stogu siana, ale dobra. Jest Gracek Kawczyński i on tutaj dał trzy gwiazdki. Zobaczmy, co napisał. Fajna gra, ale jest od siedmiu lat, a ludzie, co mają dwadzieścia ileś lat, w to tryhardują. Szczególnie popularni youtuberzy. Moja opinia to gra średnia for fun, dla dzieci trochę denerwująca, grafika średnia, aktualizacja też średnia, <laughs> ale jedyny, no to już widzę i średnia opinia, że chce się tak rzec. Taki, że po prostu jest zbyt popularna, ja kiedyś grałem w Brawla i po prostu jest spokój, w sensie to w sumie krzyczą ludzie, ale chociaż boisko często wolne, a do kosza rzadko ktoś jest trzy gwiazdki. Co tu się w ogóle wydarzyło z tą opinią? Widzowie, co tu się w ogóle z tą opinią wydarzyło? Czy ogólnie no to Gracek pisze, no średni brawl, średnie życie, średnie w ogóle wszystko, nie? E, ogólnie powiem <laughs> wam, że no totalnie, nie wiem, mega śmieszne są te e, opinie wasze, co tutaj wypisujecie. E, gdybyście chcieli na przykład serię, <laughs> żebyśmy sobie, nie wiem, raz w tygodniu czytali najnowsze opinie, co tu się dzieje, e, no to jak najbardziej piszcie w komentarzu. <laughs> Ja powiem wam, że już e, limit dzisiejszego e, śmiechu po prostu e, został wyczerpany, więc ja już wyłączam te opinie, nie czytam ich. Natomiast tak jak mówię, gdybyście chcieli z tego serię, to jak najchętniej, jak najbardziej zachęcam was do komentarza, a póki co trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!